No, nie, no nie mogę. Jak tutaj pięknie, tylko nie mamy prądu. Mamo, mamo, co jest z prądem? Słuchajcie, prąd nam naprawią, tylko potrzebujemy pieniędzy. Ktoś ma jakieś czynności? Nie, ale znalazłam poduszkę w śmietniku. A, to super, idealnie. Połóż ją na dworze. Mala mnie. Uhu. To słuchajcie, ja wychodzę z domu, bo tu się bawcie. Oj, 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 długi. Więc idziemy cik, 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 cik. Uuu, czekaj na mnie. O Boże. Czekaj na mnie, no dobra, no. No, ach. Ja, ała, jak koń nie umiem wchodzić, bo jestem mała. Och, ja wychodzę. Pa, pa, idę poszukać rzeczy. Długo czasu nie minęło, kiedy ona wróci. Ła, ja dalej nie mogę wejść przez ten cały, ła, czas. A, o, prawie tylko. Ach, dobra, wchodzę tak, nie zatrzymam. Te schody są strome, jak ty tu weszłaś? Nie wiem, ale piękny wschód, zachód. Nie wiem, jak to się nazywa. Poczekamy sobie jeszcze tak z 5 minut. Dobra, już jestem. Przyszła mi dwa nowe zwierzaczki przyszły. Usiądźcie se tam na górze. Dobrze. Uf, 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 uf. Jestem najmodniejszym psem w tej kategorii psią modę. A fłaf. Przecież nie ja jestem jakaś. Nie, bo ja. Oj. Nie marudźcie, tylko normalnie ja idę na swoje siedzonko. O Boże. No muszę wejść przez drzwi. Teraz kolej do pójścia konia. Co? Pro. Ja i znowu będę godzinę wchodziła. Ała. Dobra, już idę. Czegoś poszukać. Mam coś. Znalazłam. A, otwórzcie mi drzwi! Już, już, wchodź. Znalazłam taką gąbkę. Super.